Sobie krąży. Także za moment, jak tutaj pojawi się bliżej nad łąką, to to polowanie sobie zrobimy. Sokół jest na fajnej wysokości, fajny pułap, także bardzo ładnie tutaj powinien sobie zapolować. Także proszę go obserwować, cały czas go mieć na oku i w momencie, kiedy kolega z wabidłem pojawi się na łące, sokół zacznie na nie tutaj taki nalot. Także obserwujemy i patrzymy, co stanie się z jego sylwetką. Także obserwujemy, patrzymy i za moment polowanie. Sokół jest bardzo fajnie, na bardzo fajnej wysokości, także jak zachowamy ciszę
No. Jak pyskuje pan do niego. No.
i polujemy.
O.
I już, tak?